Cześć wszystkim. Witam Was w nowym roku. I o zdrowie pytam. Co tam u Was słychać? Jak tam żyjecie w nowym roku? Bo to aż kilka dni już minęło. Mam nadzieję, że Was mocno głowy nie bolały. O, przed chwilą im wodę powylewałem, a teraz się pchają do wody. To są mózgi. No ale nic. No, jeszcze tutaj wcinają sobie. Bo tutaj trochę lepiej ich karmię w tym sektorze, bo tutaj dużo się pierzy i dużo jest młodych, niewiadomych. Co miałem mówić? To miałem mówić. Dzisiaj nagrywamy 100. filmik. Trochę z wami wytrzymałem. Albo raczej wy ze mną wytrzymaliście. Bo do 100 filmików. No i jutro, dzisiaj jest czwarty, jutro będzie 5 styczeń. I 5 stycznia mija 3 lata, jak nagrywam filmiki dla was. Były wzloty i upadki, ale jakoś tam przetrwaliśmy te 3 lata. Myślę, że raczej to miło wspominam. Mam nadzieję, że wy też. I jakoś tam jeszcze coś myślę, że będę nagrywał. Że to nie koniec. Coś tam trochę mi się spodobało. Chociaż czasami mi się już nie podobało. No a czasami nie było źle. O, takie Niemczuki. To jeszcze nie wiem, co to jest. Ogólnie tutaj nic nie wiem, co jest. No więc jutro mija 3 lata i na te 3 lata będzie wstawiony filmik, od razu 100. filmik. Nie wiem, czy od 100. filmiku też nie zmienię tego, że już nie będę pisał Hobby Stiuarda i ten, tylko już może same cyferki zostawię, żeby wiedzieć, ile filmików jest nagranych. Tak nawet fajnie, bo to wyszło, że tam 33 filmiki na rok, że nagrywałem, czyli więcej niż sobie na początku założyłem, bo na początku założyłem, że jeden na miesiąc. Potem gdzieś mówiłem wam już w tym roku, w 24, że będę raczej nagrywał regularniej co tydzień. No i tak chyba już od października szło co tydzień, więc pierwszy rok tam miałem mniej filmików, teraz już trochę więcej.
I jakoś to już pykło nam ta stuwa. Więc nie ma tragedii. Tu ostatnio kurę na lęcie, na lustrzanym ogonie, którymś mi się gruchał. A teraz go dzisiaj nie widzę. No tak jeszcze nie byłem do końca pewny, że to on tak ładnie grucha. Dzisiaj go nie widzę. Tutaj o samiczki sobie siedzą, samiczki. Samiczki to co tam do sprzedania, co tam już pozamawiane trochę. Ale reszta samiczek, bo tam już nie wynosiłem. Ale o, pokazał się, że samiec. Czerwony samiec. Tak myślałem, ale popatrzcie, gołąb z czerwca. I dopiero teraz zaczął gruchać. A siedział cichutko, nie odzywał się. Tak to. Tu przyszły do mnie. Od głowę. Uciekaj. A zobaczymy, czy lampy się nie będziesz bała. Nie głupia. Nie wiem, co to będzie. Może zostanie. Zobaczymy. Ale ładnie się prezentuje. Taki podstary typ. Dobra. A, co najlepsze, to zaczęło gruchać tu przed chwilą, a to samica jest, bo ona się właśnie z tym lustrzanym ostatnio parowała. Co najlepsze, to ja wrzuciłem jeszcze samca starego. O tego właśnie. I się kurde nie paruje raptem z niczym. A wcześniej cały czas huczał, tutaj se samicę znajdywał w ogóle. A teraz cisza. A teraz cisza. Już przydałoby się posprzątać. Pokażę wam trzy nabytki.
No już przyjechały dawno, ale u kolegi były na kwarantannie, co mówiłem. To samica, samczyk i to samczyk. Ta samica jest duża, popatrzcie się. Jest naprawdę ogromna jest ta samica. Samica chyba jest 21 też rok. Samiec jest też 21. Czy 20 rok samiec jest. Tamten w środku to młody z tego roku. Zaraz zobaczymy, z którego roku są. Bo nie pamiętam, a nie chcę was oszukać. 20. Ta samica to świnia. Kurwa, muszę do światła. No, to samica 21. Samiczka 21 jest. A samiec jest 20. Tylko ona nie ma takich czystych białych lot, ma takie przyciemniane, takie, nie wiem jak to. O, zaraz wam pokażę. Jeszcze raz. Widzicie, o. Nie wiem, czy to wada, czy nie. Jakbyście mogli mi powiedzieć, czy to jest wada. Dobra, jesteśmy jeszcze tu u samców. Tutaj jest trochę weselej.
O, to czerwona samica, co kupiłem. <laughs> O, sorry. To samiec, samica też płowa, co kupiłem. Stali się samcami. Tu już jest kilka par pedałów. Oczywiście. No i ogólnie jeszcze chciałem powiedzieć, nie wiem, czy tam widzieliście, ale chciałem wam powiedzieć o tej petycji w sprawie tych wysyłek, że jakbyście tam tą petycję podpisali wszyscy. Postaram się link tutaj dać w opisie tego, na dole tam. Jak pod filmem będzie tam opis i w tym opisie dam link do tej petycji. I fajnie by było, jakby każdy ją podpisał, bo w nas jest, w ilości będzie siła, bo jak podpisze ją tylko trochę mało osób, to będzie lipa, a jak im więcej osób, to wiecie, tym lepiej dla nas będzie. Jak te lewaki i ci zieloni mogą, kurczę, sobie jeździć i po ludziach z bloków, którzy nie wiedzieli, co to jest, o co chodzi i podpisy pozbierać. Tak teraz i my zbierzmy się siostrom, rodzeństwu, kurczę, sąsiadom. Ja już ze 30 zebrałem podpisów, jak nie lepiej. Więc każdy z nas, kto tam jakby mógł, nawet tym znajomym, co przecież nawet z tym, co pracujecie, nie? Ja w pracy chyba 6 wziąłem. Z tymi, co nawet pracujecie, żeby tam podpisali, tam trzeba tylko imię, nazwisko i swój e-mail. Także myślę, że każdy teraz w dzisiejszych czasach to ma. To nic nie kosztuje, to jest dosłownie 30 sekund i by było, może byśmy coś i my zwojowali. By zobaczyli, że my też jesteśmy silni. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie, za te spędzone 3 lata i do następnego filmu. Do zobaczenia, cześć.